Siemanko, fajnie, że wpadłeś. Lecimy z kolejnym luźnym gameplayem, takim pogadankowym, bo tutaj skilla nie zaznacie. No i co? Jestem bardzo zadowolony, bo w ostatnim odcinku udało mi się pokonać mój najtrudniejszy level, znaczy najtrudniejszy dla mnie, ten z motorami, tą wersję taką cięższą. No więc teraz możemy sobie już pograć trochę bardziej lightowo. Pół godzinki, jak zawsze, lecimy dalej. Co tutaj zostało? Mamy to zrobione, mamy to zrobione, więc zostały nam dwa poziomy i mój ulubiony boss z całej gry n.tropy. Także petarda. Dobra. <clears throat> Lubię strasznie te arabskie. Arabskie i egipskie poziomy są super. Strasznie lubię. Bo są takie, nie wiem, dla mnie mi lepiej, dużo, dobrze mi w nich idzie po prostu. I teraz właśnie powinienem zginąć. Teraz powinienem zginąć, byłoby to najlepszy plot do tego, co powiedziałem wcześniej. No ja to uwielbiam. Tak samo jak w poprzednim odcinku mówiłem coś, że chyba to jest ten level, w którym to robię, po czym wjeżdżam w radiowóz, no i są totalnie zerowe szanse na zwycięstwo. Kocham to. Także uwielbiam z siebie robić debila, także spoko. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Nareszcie jakiś normalny poziom, bo naprawdę po poprzednim graniu tylko tych motorów już nudzić mi się to zaczynało i naprawdę wkurzam się. Czasami przy tej grze tak się wkurzam. Po mnie tego nie widać, znaczy staram się, żeby nie było tego widać po mnie, ale no czasami nie da się wytrzymać, zwłaszcza jak powtarzasz ten level chyba z piąty, szósty raz i robisz te same głupie błędy, o których wiedziałeś, że jakby o których zdawałeś sobie sprawę i wiedziałeś, jak wykonać to poprawnie. To jest strasznie wkurzające dla mnie, ale na razie jest fajnie. Nie ma czym się przejmować. Lecimy. Uhuhu. Dało się. Fajnie, fajnie. Dobra. No tutaj musicie przyznać, że to już bez... To już jest kryształ? Nawet nie wiedziałem. Tu jest jakiś sekretny poziom, to nieważne. No, mówiłem, że musicie przyznać, że tutaj to już śmigam jak... O Jezu. Jestem mistrzem tych arabskich poziomów. <clears throat> Dobra, nara, nara. Okej. A ta platforma, z tego co pamiętam, chyba można skończyć level na niej. Ja w ogóle nie znam się na tych platformach tutaj. Wiem, że jedne platformy to są sekrety, a te z czaszką nie wiem, co to jest. Że można tu zginąć, że to chyba o to chodzi, że tu można stracić życie, naprawdę. Ale też wiem, że tutaj można skończyć poziom ogólnie. Więc użyjemy to sobie. Normalnie nie wchodzę w żadne platformy, ale no tutaj nas zaprowadzi do końca levela, więc może nie stracimy tak dużo czasu. <clears throat> Takie coś, no dobra. Mhm. Prościutkie. Easy. To przyjemnie się gra. Akurat ćwiczę sobie przed speedrunem, na który się umówiłem z kolegą. Teraz właśnie za godzinkę podłączamy się. O, tutaj jest jakiś gem inny. I koniec levela. Zdobyłem dwa kryształy. Spoko. Nie wiedziałem, że tak to działa. Czyli to znaczy, że ta platforma była teoretycznie trudniejsza od tego, co by mnie tam dalej zastało. Tak mi się wydaje, nie wiem. Nie znam się na tym, ale przypadkowo zdobyłem dwa kryształy, cokolwiek to by nie znaczyło. Ja tam tej gry nie będę robił na 101, czy tam 108, czy 150%, bo powiem wam szczerze, że no po prostu chuj by mnie strzelił, nie dam rady. Nie dam rady. Ja mam cierpliwość, ja mogę mieć cierpliwość do... O, tam chyba fajny level, taki średniowieczny. Mogę mieć cierpliwość do Crash Team Racing, bo to jest taka moja gra.
Well, you've crashed a few parties before, but I never expected you to make it this If you don't turn back,
I tam jakby mam takie ambicje, żeby być jak najlepszy na poszczególnych torach. I ćwiczę bardzo często, ale kurde, do tej gry nie dam rady, nie dam rady. Zauważyłem, że dużo szybciej się denerwuję i wkurzam, jak coś mi nie wychodzi w Crashu trójce, gdzie w Crash Team Racing mogę grać jeden tor 10 godzin, cały czas failując i jest bez problemu. A tutaj się nie będziemy cackać. Poćwiczę sobie do speedrunka, na który się umówiłem z kolegą. Za godzinę startujemy i puszczamy sobie Crasha trójeczkę Warped w tym samym momencie. No i kto przejdzie pierwszy, ten wygrywa. Ale myślicie, że ma jakieś szanse ze mną, jak widzicie to, co się dzieje na ekranie? Bo ja myślę, że jest skończony, nie? A, strzeżonego. Raczej nie zginę tutaj, ale wiadomo, nie? Okej. Ale byłoby miło skończyć poziom bez żadnych zgonów takim sposobem. Ciekawe, czy to w ogóle zaplanowali, że tak to ma być? Że można się po tym murku przemieszczać i że ominąć właściwie cały level, bo ja tego sam nie wymyśliłem. Trochę mnie ucięło. Przez chwilę nie wiedziałem, co się dzieje. Ja tego sam nie wymyśliłem oczywiście. Zobaczyłem to kiedyś na gameplayu speedrunnera i kurde, tak sobie pomyślałem, serio?
No może tak było w ogóle w Crashu trójce z PSA i chcieli utrzymać ten sam klimat, nie wiem, ale ogólnie no to nieźle tu można wyeksploitować ten cały poziom. Tutaj nawet tą dziurę mogę ominąć, tak? No, easy. Także ja osobiście myślę i myślę, że wy też tutaj się ze mną zgodzicie, że mój kolega ze mną w speedrunie nie ma szans. Życzę mu powodzenia, jak będzie robił ten poziom normalnie. Ja sobie akurat odbiję czas za level z motorami, bo tam to będę się naprawdę pewnie bujał bardzo długo. Dobra, no to przechodzimy do N.Tropiego chyba, nie? Łyczek wody przed walką. Tak jest, teraz N.Tropy. <clears throat> Dobra. <clears throat> Łyczek wody przed walką i lecimy. To jest mój ulubiony boss, no. Uwielbiam tą postać w ogóle. To on wymyślił całego, właściwie to dzięki niemu jest Crash Team, nie Crash Team Racing, tylko Crash 3 Warped, bo on wymyślił ten Time Twister Machine, ten maszynę czasu, którą się przemieszczamy do poszczególnych leveli. Także to jest jego dzieło. Dobra, jedziemy. Mamy maskę, więc fajnie. Pierwsza faza jest dosyć prosta. Tylko trzy te lasery. Tutaj na pełnym luzie. Bez żadnych dziwnych kombinacji platform. Tutaj już zaczynają się utrudnienia. Ale nadal bez spinki. Ok. I ostatnia trzecia. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale to są budziki, którymi strzela. W Crashu trójce to były tylko jakieś niebieskie kulki. W sensie w Crashu trójce z PS1. A teraz to są budziki, więc spoko. No i dobra. Raz, dwa. <gasps> Już myślałem. <laughs>
But yours soon will be too.
Ja. No. One shotcik. Perfekto. Teraz mamy ten podwójny spin, nie? To jest w ogóle jedna z moich ulubionych umiejętności Crasha.
Bo można sobie amortyzować skoki i właściwie to zaczynamy latać, nie? Od tego poziomu, więc fajnie. Bardzo mi się to podoba. Dobra, tutaj oczywiście standardowo skipujemy i lecimy sobie dalej. Koko. Teraz mamy coś takiego, nie? No to jest... O, to jest sztosik. Daje nam dużo więcej możliwości. Okej, zrobimy sobie coś lightowego. Sphynxinator. Zobaczymy, co to w ogóle jest. <clears throat> Petarda, uwielbiam te klimaty egipskie. To są jedne z moich ulubionych leveli w całym Crashu. Nie wiem, którędy się szło, pójdziemy tędy. O, super. No i to jest to, rzeźnia, nie? To jest właśnie piękne, nawet nie muszę patrzeć, po prostu idę przed siebie i masakruję wszystko. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Okej. Dobra. Nawet na to nie patrzę, ja po prostu idę przed siebie. No, teraz dopiero zaczynamy speedruna. Okej. Uwaga, wybuchnie. Poczekam sobie na kolejną. Okej. Tego gościa nie można dotknąć, bo od razu jest dead, więc to zapamiętałem jeszcze. Nie, poczekam, poczekam, poczekam. No, dobrze, że poczekałem. O, tam jest życie. Nie. Pieprzę to. Na pełnym luzie. Dobra. Kolejny checkpoint. Pewnie zaraz będzie kryształ. Okej. Sekretny poziomik to ominiemy sobie. O, przeskoczyłem. To omijamy. Naprawdę czuję taki mega już różnicę w poruszaniu się Coco, czy tam Crashem, obojętne, w odnajdywaniu się w tym świecie 3D, bo to jest... Na początku to był dla mnie taki dramat. Naprawdę. Ciężka sprawa.
Okej. Że tam wskoczyć na jakąś odpowiednią platformę, albo przy n.tropy, jak grałem to z kolegą pierwszy raz tam 3 miesiące temu, to było mi strasznie ciężko. No nie wiem, co tu teraz zrobić. No, to jest ciężkie. Aha, tam była platforma, na którą trzeba wskoczyć, żeby odblokować. Okej. No, ale na początku to ciężko jest wyczuć mi... Ciężko było mi wyczuć tego Crasha w ogóle. W tym największe problemy miałem w przeskakiwaniu z platformy na platformę, gdzie jak źle skoczysz, no to giniesz, nie? Było blisko. Dobra, ale ja się nie dałem. <clears throat> I myślę, że na początku odnalezienie się w tej przestrzeni całej jest ciężkie. Ale teraz już jest w miarę spoko. Widzę poprawę. No, to jest ciężkie. To jest ciężki etap, ale myślę, że na pałę możemy to przejść. Dobra. Fajnie, nie straciłem maski. Przyda mi się maska teraz. W sensie... Czyli plan jest taki, wskoczyć na platformę i na pałę. Tak jest. Mhm. Tadam, koniec. Easy. Fajnie. Dobra, polecimy sobie jeszcze z jednym levelkiem. Z tego co pamiętam, tutaj jest w tym świecie już taki future world i najbardziej mi się podobają właśnie poziomy z tej przyszłości. No, future frenzy. Najbardziej mi się podobają te poziomy z przyszłości, więc zagrajmy sobie to jeszcze w tym odcinku. Okej. Nie są one najłatwiejsze, ale lubię kolorystykę, lubię klimacik. Bardzo spoko. To na razie nie wydaje się na coś zbyt skomplikowanego. To zabijemy. Jak nie jest aktywne, to nie ma żadnego problemu. O, nie, nie, nie. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra. Ja teraz będę się cały czas bawił tym swirlem. To jest mój jeden z ulubionych trików. No i drugi to jest to przemieszczanie, że ten poślizg i swirl to jest piękna sprawa. To daje tyle dynamiki do gry w Crasha i jak nie oglądaliście, to polecam wam przejrzeć sobie speedruny z jakiegoś tam, z jakiej części Crasha i zobaczyć, jak tam niektórzy pro grają. Pełen szacun, naprawdę. To jest niesamowite, a wygląda to tak fajnie, to się tak fajnie ogląda, że nawet nie wiecie, kiedy ta godzina minie. Bo to oni akurat na trójeczkę taki ziomek J-Hops potrzebował 59 minut. No. Easy, ja jakbym to zrobił one-shotem, to bym się nawet nie zdziwił. <clears throat> Czasami naprawdę myślę, że nie jestem aż takim nobem w tą grę i że ktoś może grać gorzej, ale potem sobie od razu przypominam moje robienie levela z motorem i od razu te myśli odchodzą w dal. Dobra. To obojętne, kolce, nie kolce.
Mogłem poczekać. Nieważne. Czekamy na spokojnie, nigdzie się nie spieszy. Jedziemy. Mhm. Ogólnie wydaje mi się, że Crash trójka jest najłatwiejszym Crashem do przejścia z całej serii. Grałem w jedynkę, przeszedłem całą z kolegą. Znaczy wyglądało to tak, że ja próbowałem, a potem on kończył levele, bo ja nie dawałem rady. A tą trójkę jednak... W tej trójce jednak nie miałem tyle problemów, więc obawiam się... Znaczy obawiam się. No myślę po prostu, że ta trójka jest taka najłatwiejsza albo najbardziej przystępna dla mnie. Nie wiem dlaczego. Ale zdecydowanie tam chyba w tej jedynce i dwójce nie było takich możliwości jak tutaj. Tego jakiegoś podwójnego skoku albo tego swirla takiego długiego, który nam amortyzuje i który właściwie jest OP trochę, bo jakby wszystko, co napotkamy na naszej drodze, jest całkowicie niszczone od razu. Nawet nie musimy się za bardzo nad tym zastanawiać, więc to jest idealna technika dla mnie. <laughs> O, będzie... Nie, dobrze. Koniec, easy. One shotcik to chyba jeden z... No nie wiem. Chyba drugi poziom, który zrobiłem one shotem, więc jestem z siebie bardzo dumny. Okej. No i co? Zrobiliśmy dwa poziomy w nowym świecie, zabiliśmy bossa. W miarę to sprawnie poszło, w przeciwieństwie do poprzedniego odcinka, więc ja bardzo dziękuję, że dotarłeś do samego końca i wytrzymałeś ze mną przez te kolejne minuty i zapraszam cię do kolejnego odcinka, bo pojawi się już niebawem, także widzimy się w następnym filmie. Siemano!